W środę osiemnastego września Sąd Okręgowy w Częstochowie zdecydował o natychmiastowym zwolnieniu Teresy D., która spędziła czterdzieści trzy dni w areszcie pod zarzutem ukrywania swojego chrześniaka, Jacka Jaworka, oraz utrudniania śledztwa. Jaworek był poszukiwany od lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku za zamordowanie swojego brata i jego rodziny. Przypomnijmy, że w połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pod cmentarzem w Dąbrowie Zielonej, odkryto ciało pięćdziesięciopięcioletniego Jacka Jaworka. Znalezienie ciała mordercy skłoniło funkcjonariuszy do poszukiwań osób, które mogły mu pomagać w ukrywaniu się przez te trzy lata. Podejrzenia padły na jego matkę chrzestną, Teresę D., którą natychmiast zatrzymano. W rozmowie z dziennikarzami gazety Fakt, Teresa D. opowiedziała o trudnym czasie spędzonym w areszcie, wspominając, że często płakała w nocy. Mimo że teraz czuje się dobrze, zarówno fizycznie, jak i psychicznie, okres spędzony za kratami był dla niej ciężki. Wyjaśniła również, że jako matka chrzestna była blisko związana z Jaworkiem i przyjęła go do swojego domu z czysto rodzinnych pobudek. Teresa D. twierdzi, że Jaworek nie mieszkał u niej przez trzy lata, jak to sugerują śledczy. Niemniej jednak, w jej domu znaleziono wiele przedmiotów należących do niego, w tym telefony, z których prawdopodobnie korzystał. Kobieta, która została aresztowana dziewiątego sierpnia, nie była wtedy świadoma swoich praw, ponieważ nie miała obrońcy. Sąsiedzi Teresy D. oraz jej rodzina cieszą się dużym szacunkiem w lokalnej społeczności. W rozmowach z dziennikarzami gazety Fakt większość mieszkańców wsi wypowiada się o niej w bardzo pozytywnych słowach.